Siemanko, witamy w kolejnym odcinku z Mumbaiu, z Indii. Hello! To Pawła pierwsza wyprawa do tego kraju.
Nie. <laughs> Zderzenie z rzeczywistością.
Hello, hello!
Zderzenie z, z...
Z rzeczywistością tego kraju, o.
To nie jest, no rzeczywistością tego kraju, o.
No.
Niektórych by zaskoczyło, mnie... Mnie też zaskoczyło.
Ale widział wczoraj już dwie strony. Widział tą, w której mieszkamy tutaj, czyli na największych slumsach w ogóle jakie są w Indiach. A później zabrałem go na tą świetną stronę Mumbaiu, na tą e, pokolonialną, która wygląda jak Anglia, po prostu jak Anglia, która wygląda
Jak Anglia. Tam się, tam, tam to już się człowiek czuł jak w domu.
normalnie, tam było naprawdę normalnie i nawet ładnie. No.
No, ładnie.
A w ogóle musicie wiedzieć, jeśli ktoś ogląda pierwszy odcinek, dopiero ten, zobaczcie wcześniejszy, który jest naszym pierwszym, który nagrywaliśmy razem, ponieważ mieszkamy na Dharavi, mieszkamy na największych slumsach, mamy ciekawy hotel.
Fajny, fajny hotelik w miłej okolicy.
Pociąg doładowany full. Patrzcie, ile ludzi jeździ.
Tak się jeździ po Indiach.
Dobra, wracamy też teraz w stronę naszego hotelu. Plus dodatkowo jeszcze Paweł coś trochę pokażę, bo wczoraj byliśmy tutaj już dość późno, także trochę pochodzimy jeszcze. Kolejny plan. Paweł chciałby bardzo zobaczyć tą największą pralnię na świecie pod gołym niebem, która tutaj się znajduje w Mumbaiu. No i będziemy jechać każde fajne miejsce i ciekawe po kolei i pokażę wam, ile się da. O dwudziestej drugiej trzydzieści już wylatujemy z Mumbaiu i lecimy do Peru. Patrzcie, ile ludzi idzie. Wszyscy na pociąg i do pracy. No ale bajzel na tych torach jest szok. Co ciekawego musicie też wiedzieć o Mumbaiu, to, że Mumbai jest trzecim krajem na świecie, gdzie jest największa liczba miliarderów. Sobie wyobraźcie. Jeśli wiedzieć o tym, że nasz hotel dokładnie jest tutaj, gdzie widzicie ten most, to po lewej stronie mieszkamy. Stwierdziłem, że wezmę Pawła i pokażę mu, jak wyglądają Indie z tej biednej strony, że zobaczył, jak wygląda życie na slumsach. Ponieważ Paweł powiedział, że nigdy nie przyjedzie do Indii, no to pokazałem, że przyjedzie.
Dobra, Pablo, ruszamy. Idziemy dalej. Tylko nie tam, chyba w tamtą stronę. Chodźmy dołem, pójdziemy. Zejdziemy tu na dół, już pójdziemy normalnie dołem.
No.
Możecie zobaczyć bezdomni, jak tu śpią też. No w Indiach bieda jest naprawdę duża. Nie ma co gadać. Zobaczcie, jakie tu jest śmietnisko. Paweł w ostatnim odcinku mówił, że będzie próbował street foodu.
Ale to jeszcze nie.
Jeszcze nie teraz, Paweł?
Nie, ja, ja się muszę na to psychicznie przygotować.
I co do street foodu, to trzeba naprawdę... Trzeba,
Selekcję robić.
trzeba zrobić selekcję dobrą, żeby się nie zatruć, bo później mamy dwa dni trasy od trzcina cukrowa. Chcemy znaleźć jeszcze miejsce, gdzie płynie rzeka śmieci, żeby Paweł mógł zobaczyć. Też wam pokażę. Tutaj ogólnie musicie wiedzieć o tym, że na slumsach dużo osób nie ma w ogóle e, dostępu do wody, do prądu, znaczy nie mają toalet w domach. I jest tak, że prąd często jest po prostu tutaj ciągnięty na lewo. Że jeden do drugiego podłącza i tak dalej. I wiecie, tu w niektórych miejscach też, że ludzie normalnie płacą rachunki, no ale niektórych na to nie stać. No. Dobra. Możecie zobaczyć, co tu się dzieje. Właśnie jaka rzeka. Pod względem sanitarnym to na slumsach tutaj jest masakra. W Indiach jest ten podstawowy błąd, że ludzie bardzo śmiecą. I ostatnim razem, jak tutaj byłem, właśnie na slumsach, Diva wytłumaczyła mi o to w ogóle jak ktoś chce sobie tutaj przyjechać i na przykład, nie wiem, ma obawy, żeby sobie chodzić tak jak my na przykład chodzimy. Chociaż ja uważam, że tutaj ludzie są naprawdę mega mili i nie trzeba się bać, ale jak ktoś jest niedoświadczonym podróżnikiem, to na pierwszy rzut oka może się bać. No, jeśli ktoś chce kontakt do Divy, dajcie znać, bo naprawdę fajna dziewczyna tu ze slumsów może was oprowadzić. O fuj, tu już śmierdzi mocno. No i mówiła mi, że tu po prostu dzieci są nieedukowane do tego. One nie wiedzą w ogóle, że śmiecenie to jest coś złego, bo te śmieci widzą cały czas. Tu jest, Paweł, pierwsze miejsce chyba, co śmierdzi, co?
No, bez kitu.
Tu jest smród taki,
Taka rzeczka. A tu mamy hotel za tymi budynkami.
rzeka śmieci, a my kawałek dalej sobie mieszkamy, jakby nigdy nic. Ale patrzcie, co najciekawsze. Droga czyściutka, posprzątane wszystko. A tylko popatrzycie za murek, Oni po prostu chyba wszystko, wszystko co tu pozbierają, to wrzucają to.
A kuku?
O, halo. Wszystko co zbiorą z drogi, <laughs> chyba leci do rzeki. Szok, naprawdę. I pomyślcie, że tutaj ludzie normalnie mieszkają. Tutaj mają swoje domy, okna i to wszystko, ten cały smród do chaty leci. Ale to jest jeszcze nic. My mieszkamy jakieś sto metrów stąd. Dokładnie tam się idzie do nas i mieszkamy. No cóż poradzić, no. Idziemy właśnie po drona. Chcemy jeszcze dronem przelecieć nad, nad slumsami, żebyście mogli zobaczyć trochę, jak to z góry wygląda. Są rzeczy, które potrafią ludzi zaskoczyć w życiu. Mnie na przykład to, co ja widzę już podczas moich podróży, to mało co zaskakuje pod takim względem. Bo wiele osób myśli, że Indie są najbrudniejszym krajem, a wcale nie są. Są gorsze miejsca. Na przykład taki Jemen. Jemen jest najbardziej zaśmieconym krajem, jakim w ogóle widziałem ever. Mauretania. Mauretania jest tak zasyfiona tak samo. Szok. Dużo krajów Afryki jest za-, zasyfione. W Dżibuti to po prostu jak na śmietnisku byście mieszkali. No a tu jesteśmy z drugiej strony, co wam pokazywałem, jak schodziliśmy tymi schodami w dół. Tutaj dokładnie są te schody. A tutaj w tym budynku jest nasz hotel.
To też dobry śmietnik jest przy rzece.
No też, no mocny na maksa. Przed chwilą się pakujemy. Mówię do Pawła, gdzie jest moja druga nogawka? Odczepiałem nogawki, nie mogę jej znaleźć. Tylko jedna. Zaraz sobie myślę, a pewnie wrzuciłem do plecaka.
Druga nogawka.
Druga nogawka. <laughs> Dobra, zbiecha poszła. <laughs> Następne miejsce, które chciał Paweł zobaczyć, są to największa, znaczy jest to największa pralnia w całych Indiach, największa odkryta pralnia na świecie. Dojedziemy na miejsce, to wam pokażę. Jak ktoś oglądał wcześniej, to wie, o czym mówię. No ale Paweł powiedział, że będzie w Mumbai, chce to zobaczyć. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Powiedzcie sobie, że ludzie tam zarabiają dolara dziennie. Dolara za dziesięć dwanaście godzin pracy. Musimy sobie przejść znowu tutaj właśnie przez slamy, przez slumsy i na stację dojść. Ale powiem wam, że jak ktoś się już idzie któryś raz, to wszystko już tak normalnie wygląda.
Pomyśl, że tutaj w większości domów nie mają toalet, nie mają bieżącej wody. No ja właśnie też nie wiem, też się zastanawiałem. Może do wiadra i do rzeki, no.
No wyście się to chuja.
Do, wia do wiadra i do rzeki mi się wydaje. No bo inaczej nie widzę innej możliwości. Nie mówię, że w każdym, bo w niektórych pewnie jest, ale w niektórych nie ma.
Cudem ja
Właśnie organizujemy teraz.
O, ale
E, o, tutaj zaśmierdziało, no ale tu są śmieci. Uf. Paweł, wdech.
nie oddychamy.
Nie oddychamy, nie oddychamy. A, a tutaj obok od razu sprzedają mięsko na przykład. Kurczaczka.
Ale tu wali.
Tutaj, no tutaj akurat w tym miejscu jest smród, smród okropny. A i tak sobie wyobraźcie, że mamy teraz trzydzieści trzy stopnie. To jest ciepło, ale to nie jest bardzo ciepło. Jak tutaj jest w okolicach czterdziestu pięciu, czterdziestu, to musi być taki ogień, że po prostu szok. Paweł kolejny raz ci naciąga.
O, koza!
No, wyjada resztki. O, tam też jest mocno. Tutaj chodzimy normalnie, wiecie, no tam ktoś się na nas...
Chodzimy normalnie.
<laughs> Paweł z szczupkami w nosie, ale nie ma problemu, że sobie chodzimy, nagrywamy. A wyobraźcie sobie to, jak jedziecie na przykład na takie slumsy w Afryce gdzieś. Jedziecie na fawelę w Brazylii. Jedziecie gdzieś, nie wiem, no, w jakieś złe miejsce w Ameryce Południowej. No, nie dałoby się takiego czegoś zrobić. No, ale tutaj jest większy luz pod tym względem. Hindusi to są naprawdę bardzo mili ludzie. Śmieci zamiatane na kupkę i tak u siebie masz czysto.
I se leżą, i się ro... No.
A że sąsiad ma syf, to nie twoja sprawa. Każdy jakiś biznes prowadzi. I życie toczy się wokół Dharavi Slums. O, patrzcie. Chcieliśmy specjalnie z dołu przejść, zobaczyć też, jak to wygląda. Patrzcie, tutaj wszędzie jakieś śmietnisko i sprzedają sobie obok picie. I Paweł właśnie się zastanawiał, żeby się napić czegoś.
No, tak jak najbardziej.
Paweł chciał się napić, zjeść sobie zjeść jakiś street foodzik.
Tak się zastanawiam, jak myją te szklanki, chyba że nie chciałbym tego zobaczyć, nie?
No, na pewno byś nie chciał tego wiedzieć, tutaj śmieci się pali.
Please do not lean out of the running train.
Patrzcie, jakie tu jest śmietnisko. Tutaj też druga strona Dharavi. Dobra, przyjechaliśmy teraz na Dadar. Tutaj znajduje się największy market w Mumbaiu.
Największy market i największy śmietnik. <laughs> Można tutaj kupić warzywa, owoce, różne rzeczy. O, ale widać, że tu chyba już końcówka tego, że chyba się już zawijają. Chyba to bardziej rano było, a teraz po południu po prostu już jest za gorąco. Musicie wiedzieć też o tym, że w Mumbaiu znajduje się największa dzielnica czerwonych latarni w całych Indiach. W latach dziewięćdziesiątych dziewięćdziesiąt, e, jakie dziewięćdziesiąt, sorry, w latach dziewięćdziesiątych pięćdziesiąt tysięcy kobiet tam pracowało, było zmuszane do pracy, porywane z różnych części Indii. Teraz się trochę też to zmieniło oczywiście, ale cały czas ta dzielnica istnieje. Jak tam, jak byłem tutaj pięć lat temu, pojechałem tam nagrać materiał, wpadłem w lekkie kłopoty. No ale koniec końcem wszystko dobrze się skończyło. Musimy chyba tam przebić. Kto z Was był w Indiach, to doskonale o tym wie, że Indie za każdym razem jak jesteście tutaj, zaskakują tak samo. Ja wam powiem tak. Nie wiem, byłem cztery razy już w Indiach. Prawdopodobnie niedługo będę piąty raz, ale to mam przygotowane coś specjalnego. Będzie to coś innego i no wyjątkowa podróż, naprawdę. Ale to jeszcze nie obiecuję, bo zobaczymy, czy się to uda. Ale do tego syfu to się chyba nie da przyzwyczaić, <laughs> szczerze mówiąc. Bo cały czas, im więcej się podróżuje, tym bardziej się zastanawiam, jak ludzie mogą tak żyć. Że żyją po prostu na śmietnisku. No ale cóż, nie powinno mnie to interesować. Przyjeżdżam tu z własnej woli i po prostu trzeba to zaakceptować. A tutaj jesteśmy w miejscu, gdzie jeszcze wcześniej nigdy nie byłem. To jest coś nowego i Paweł powiedział, że chce dzisiaj spróbować betla. Podoba mi się to, że Paweł powiedział po pobycie tutaj, że weźmie tutaj Monię i Zuzię na wakacje.
No, na holiday'a.
Na holiday'a. Następnym razem, jak będą mieli do wyboru pojechać e, w jakieś ładne miejsce z piękną plażą, to Paweł ją zaskoczy biletem do Mumbaiu.
Tak.
Tak jak ja go zaskoczyłem, tak on zaskoczy Monię i Zuzię.
I wtedy już jej się będzie wszędzie podobało. <laughs> Po powrocie stąd.
Po powrocie tak, ale szczerze wam tak powiem. Człowiek im więcej zobaczy na świecie, im więcej podróżuje i jest bardziej świadomy tego, co się dzieje właśnie, to bardziej docenia. Bo ja doceniam bardzo. Nie mam prawa nigdy narzekać, chociaż wiecie jak to jest. Każdemu się czasem coś tam ponarzeka. Ale jak później sobie pomyślę koniec końcem, na co ja w ogóle narzekam, jak w ogóle śmiem narzekać na cokolwiek, to zmieniam całkowicie nastawienie. I przepraszam za to, że narzekałem. Ale czasem zmęczenie wychodzi. Zmęczenie jest najgorsze w podróży i dopada każdego. Także tak to czasem jest.
Żebyście nie myśleli, że całe Mumbai jest jakieś brzydkie, bo teraz przyjechaliśmy nad wybrzeże. O, patrzcie, jaka piękna brama. Patrzcie, przyszliśmy na jakieś molo teraz. O, tym mostem tam jechaliśmy wczoraj. Jesteśmy w zatoce jakiejś. Zaraz pójdziemy zobaczyć tam na plaży, co to... O, krowy? Nie, konie.
Konie.
Zaraz tam pójdziemy zobaczyć. Jedzonko jakieś. Idziemy właśnie zaraz coś z Pawłem zjeść. Ale raczej nie tutaj. Aj. Wszyscy cię witają, zagadują. Się przed chwilą rozmawialiśmy z jednym chłopakiem tutaj. Mówi, dlaczego akurat jedziecie do Indii? Przyjechaliście. Ja mówię, bo ludzie w Indiach są mili. A on mówi, no właśnie. <laughs> I tak jest. Paweł, jak tam na plaży ci się podoba?
Jak ktoś mi kiedykolwiek powie, że w Tajlandii są brudne plaże, <laughs> niech sobie przyjedzie do Indii.
To jest nic.
Doceni.
To jest nic, chłop, jakbyś zobaczył, co się dzieje w Karachi w Pakistanie. To takiej plaży nie widziałeś na oczy nigdy. Elegancko jest. Że się po...
Elegancka plaża, no.
Że się poopalać.
No, ręcznik sobie rozłożyć i można leżeć.
Tutaj mi się wydaje, że po prostu oni to, co im zostanie z tego, z tych budek z jedzeniem, no to do wody.
No, tak to wygląda.
Przyjdzie fala, weźmie, później wróci z powrotem i tak w kółko. No idziecie dzielnica obok, i parę ulic i znowu zaczyna się śmietnisko, kurde. No, łapiemy taksówkę, jedziemy do pralni. Fuj, aż śmierdzi. No i jesteśmy. Dhobi Ghat. Największa pralnia na świeżym powietrzu na świecie. Patrzcie, tu jakie budynki budują.
Hello, how are you?
Hello, what up? Very good.
I'm fine.
You good?
Which from?
Well, Poland.
Poland.
Pomyślcie sobie tak. pięć tysięcy takich jakby pralek tu jest. Znaczy to nie są pralki. Są takie miejsca, gdzie oni po prostu moczą i uderzają o ten kamień. siedemset rodzin tutaj mieszka w takich małych domkach. Popatrzcie, czy to wygląda? To wy macie pewnie toalety większe w domu, a tu mieszka cała rodzina w takim czymś.
siedemset różnych miejsc. I piorą tu wszystko od ubrań do jakichś nowych rzeczy, do pościeli z hoteli, do ręczników z hoteli. Wszystko po prostu. Totalnie wszystko. Dobra, idziemy tam na dół, jeszcze pokażę Pawłowi, jak wygląda. Tam wejdziemy, zaraz pewnie ktoś będzie chciał wyłudzić od nas jakieś pieniądze za wejście, no bo są tu tacy ludzie, co na miejscu chcą. No ale to się daje jakieś drobne i można sobie wejść. Wow, o, thank you. A warto też to zobaczyć, jak to wygląda w środku. A stąd obowiązkowo na obiad. Mieliśmy już zjeść dawno temu, ale Paweł typowo chce hinduską kuchnię znaleźć. A później jeszcze przed wyjazdem testuję street food, pamiętaj.
No.
Tak jak się umawialiśmy.
Ale przed wyjazdem muszę sobie rolkę papieru ogarnąć do samolotu.
Ty sobie pampersa do samolotu ogarnij.
Do pampersa to muszę ogarnąć do samolotu.
Bo my stąd mamy cztery loty, żeby dolecieć do Peru. Będziemy lecieć dwa dni. Także naprawdę mamy mocną misję. Thank you later, later. No i dobra, jesteśmy. Powiem wam tak. O, tutaj fryzjer na miejscu jeszcze. Hello, good morning. I tutaj mieszkają normalnie ludzie. Pan mi teraz powiedział, że tu trzy tysiące ludzi mieszka, całe rodziny swoje. Patrzcie, dzieci tutaj są. Chodźmy tam. Mieszkają tutaj w domach. I na wejściu, a chciał po pięćset, czy po dwadzieścia pięć złotych za wejście. Oczywiście się nie zgadzajcie na to. Można dać piętnaście za dwie osoby, tak jak my zapłaciliśmy. Czyli daliśmy mu trzysta rupis. To jest normalne, jak tego pana kojarzę z ostatniego razu, on tu stoi na wejściu, on pewnie jest bossem tej pralni i dlatego kasuje. Patrzcie, każdy ma takie, rodzina ma takie malutkie domki. Jak na slumsach, no, po prostu. Pomyślcie sobie to, ci ludzie tutaj pracują za jednego dolara dziennie. Jak można przeżyć za jednego dolara dziennie? Nawet w takim kraju jak Indie. To jest po prostu szok. Dobra, wybijamy stąd. Ruszamy teraz zobaczyć tą bardziej ładniejszą stronę Mumbaiu. Chociaż ja tą stronę, którą wam pokazywaliśmy, jak na razie lubię bardzo. Są bardzo mili ludzie tutaj. Dobra, trzeba przejść. Piękny dworzec Wiktorii. Wczoraj mogliście zobaczyć wieczorem, jak on wygląda. No tak wygląda w dzień. No i przyjechaliśmy na, do Victoria Station. I teraz idziemy na fort. A w sumie już jesteśmy chyba na forcie.
Idziemy znaleźć jakieś fajne miejsce z jedzonkiem. Paweł właśnie wpadł na świetny pomysł, nie Paweł?
Tak, jedno piwko jeszcze nikomu nie zaszkodzi. Już jest po dwunastej, także dżentelmeni się mogą napić.
Właśnie tak. Tym bardziej, że jeszcze indyjskiego nie piłeś niby.
Nie piłem w Londynie, ale...
Poza Londynem się nie... Poza Londynem nie piłeś jeszcze indyjskiego.
To nie, nie piłem, no.
Także warto spróbować. Chciałem wam tylko przypomnieć, że jesteśmy w Mumbai, drugim największym mieście w Indiach.
W środku, w centrum.
W środku, w centrum, w biznesowej strefie. I sobie rodzą krówki, jakby nigdy nie jest. Krowa w Indiach jest święta, to jest matka. Krowa daje mleko, dlatego jest dla niej święta, co jest dziwne, bo koza też daje mleko. Ale no krowy akurat są tutaj święte. Patrzcie, jaka piękna katedra też. Parę ładnych rzeczy im zostało po kolonii brytyjskiej. No, a my idziemy właśnie teraz na Kolabę. Idziemy na slumsy zobaczyć. Thank you. Chciałem zobaczyć na te slumsy, które są właśnie w książki Shantaram. Jest tam też fundacja Shantaram dla dzieci ze slumsów właśnie. No a później już będziemy pomału zbierać, bo czekają nas okropne korki. No, trzeba na lotnisko dojechać. I przed nami bardzo długa trasa. O, tu też kolejne ładne. Jedna pani, która mnie obserwuje właśnie na Instagramie, oczywiście zapraszamy was na nasze Instagramy, napisała mi, że na Kolabie jest fundacja dla dzieci. Właśnie fundacja Shantaram. Żebyśmy przyszli tu zobaczyć na te slumsy. To są te slumsy, na których żył właśnie główny bohater tej książki. Książka jest na faktach. Bardzo warto przeczytać, polecam wam. To jest niesamowita. No i to jest Mumbai. Po jednej stronie slumsy, po drugiej piękne wieżowce.
A śmierdzi?
A śmierdzi tu, o, tu to zaśmierdziało naprawdę, no. Kurde, chcieliśmy znaleźć tu taką fundację. Jest to fundacja właśnie dla dzieci. Ale no nie udało się.
A oczywiście nikt nic nie wie.
Pytamy ludzi, gdzie to jest, nikt nic nie wie, nic nie czai.
Jedną z najbardziej znanych opowieści, które rozsławiły to miasto, jest powieść Shantaram. Ta książka nie tylko ukazuje niezwykły klimat Mumbaju, ale także opowiada prawdziwą historię jej autora, pełną przygód, emocji i zaskakujących zwrotów akcji. Posłuchajcie, jakie ciekawostki kryje za sobą ta niezwykła powieść.
Shantaram to powieść oparta na prawdziwych przeżyciach jej autora, Gregory'ego Davida Robertsa, który był australijskim przestępcą i uciekł z więzienia, by ukrywać się w Indiach. Podczas swojego pobytu w Mumbaju spędził kilka lat w slumsach, gdzie pracował jako lekarz dla lokalnej społeczności, mimo braku formalnego wykształcenia medycznego. Roberts miał także okazję pracować w Bollywood jako statysta i tłumacz, co wpłynęło na jego postrzeganie indyjskiej kultury i zostało odzwierciedlone w książce. Tytuł Shantaram, oznaczający człowiek pokoju, został nadany głównemu bohaterowi przez indyjską rodzinę, która dała mu schronienie. Książka była pisana przez ponad dziesięć lat, a część rękopisów zniszczono podczas pobytu autora w więzieniu. Powieść zdobyła światową popularność dzięki swojej barwnej narracji o kontrastach, pięknie i chaosie życia w Indiach, szczególnie w Mumbaju.
No i wybijamy z hotelu. Bye bye, bye bye. Pożegnali nas.
Przejadą nas.
Swoje ziomki. Ty no i co robi? No debil. Swoje ziomki. Hello, hello.
Odniemy.
No i jesteśmy już w Mumbai na lotnisku i patrzcie, jak to wygląda. To wygląda jak w Singapurze, te drzewa co są tam w ogrodach. Pięknie zrobili, całe lotnisko tak wygląda. To jest niesamowite, jak przylatujecie do takiego Mumbaiu. Jesteście na takich slumsach, a nagle przyjeżdżacie na takie lotnisko. To są w ogóle dwie strony medalu totalne. O, pan się drapie po jajcach. Normalna akcja. Thank you. No, już po odprawie powiem wam, że to była chyba najdłuższa odprawa, jaką w życiu przechodziłem. Jej, jak im to źle szło, to po prostu szok. Kolejka się taka zrobiła, w ogóle nie ogarniali. Powiem wam to, że tak ciężkiego i wyładowanego plecaka nie miałem dawno. Przez to, że musiałem właśnie do Amazonii spakować dodatkowe rzeczy. No i dobra, wsiadamy już do samolotu. Indie za nami. Paweł miał fajną niespodziankę, nie spodziewał się.
No, tak co miałem.
Powiem wam, że na pewno każdy by był zadowolony, żeby tak spędzić holiday'a w Indiach, na slumsach. Myślę, że na pewno będzie to dobrze wspominał i będzie lepiej doceniał przede wszystkim wszystko.
Tak.
Paweł, krótki komentarz.
<laughs> Powiem tak. Jakbym miał kiedykolwiek wrócić tylko tutaj, to nigdy w życiu. To trzeba, to się widzi raz i wystarczy. Ale chciałbym jeszcze zobaczyć siódmy cud świata i tylko jedynie to mnie może tu przyciągnąć, bo na pewno nie Mumbai.
Jeden, jeden z siedmiu cudów świata.
Na pewno nie Mumbai. Ale to mnie, ale zobaczyć Taj Mahal to jest jedyne, dlaczego mógłbym wrócić do Indii.
A, tak.
Ogólnie
A, a ja Pawła postawiłem przed sytuacją dokona-, do, przed sytuacją już taką, że będzie musiał No spoko, możemy pojechać zobaczyć Taj Mahal. Ale jeszcze dodatkowo zobaczyć e, Varanasi. Wtedy zobaczy kwintesencję Indii po prostu.
O.
Warto, na pewno warto. Dobra, nic, kończymy. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.
Teraz się zaczyna, teraz się zaczyna ta podróż, na którą czekałem.
Ale tak.
Elo.
Pozdrawiam, zostawcie subskrypcję, komentarz i lajka i wbijajcie do Pawła na Instagrama. Paweł Muay Thai Fighter.